Ja mam tu kamery podgląd i ewidentnie widzę, że dziobie. I, I też nie bardzo wiemy, jak z nimi walczyć. Kilogram ślimaków to przecież sami wiecie, że to jest garstka tego.
Może te żaba wpieprzają te ślimaki. Kurwa, jaka gruba.
Andrzej, na podłodze jest pełno ślimaków.
O co tu chodzi? Dlaczego nie idzie tam? Tam idź. Tam.